Dlaczego dalej siedzę w PulseChainie? Dlaczego PulseChain? To pytanie, które zadajecie mi często i właśnie teraz podam Wam skróconą wersję, w której postaram się odpowiedzieć dlaczego. A dlaczego ta wersja będzie skrócona? Dlatego, że nagrałem dla Was prawie godzinny film, ale co? Mój mikrofon ssie kulę. Tak. I audio nie nadaje się do użytku, dlatego robię jeszcze raz to skróconą wersję, ponieważ troszkę siadła mi psychika. Do rzeczy. <clears throat> Pierwsza, najważniejsza argumentacja. Kult. Kult. Ok? To, że masz społeczność, która przeżyła minus 99% zjazdu ceny heksa, przeżyła FUD i porzucenie pierwszego coina twórcy, czyli chodzi mi tutaj o iHex. Community przejęła, powiedziała nie, nie zgadzamy się, dla nas to ma wartość. Oczywiście spadek ceny, tąpnięcie było bardzo drastyczne, ale część społeczności powiedziała, ja stoję za tym coinem. Czy to przetrwa? Nie wiem. Natomiast jest to zdecydowanie pokaz siły. Kolejna rzecz. Opluwanie z każdej ze stron. Nic tak nie grzeje ludzi jak słowo PulseChain, jak słowo hex, jak postać Richarda Harta. Nie bez kozery. Hex, właściwie to PulseChain, cała ta społeczność jest czymś, na temat czego każdy ma jakieś swoje zdanie. Jedni to kochają, inni to nienawidzą. Ja tam uważam i zawsze tak uważałem i to też powtarzałem już, mówiłem już w jednym ze swoich filmów, uważam, że widząc tak walczące lwy, waleczne lwy, które <clears throat> nie dadzą sobie w kaszę napluć i trzymają się razem i ryczą i w ogóle, wiecie, o co chodzi, po prostu walczą o ten ekosystem, o jego dobro, o jego przyszłość i tak dalej, i tak dalej. Niepostawienie na to w mojej ocenie i z mojej perspektywy byłoby czymś, czego nigdy bym sobie nie wybaczył. Więc skrócona wersja jest taka. Ten kult jest tym, co chcesz widzieć w krypto. Dlaczego? Jeżeli masz silną społeczność, która mówi, co by się nie działo, ja nie sprzedaję i powoli ściąga to supply z rynku, a dodatkowo stanowi taki, jak to powiedzieć? Megafon. <laughs> O Boże, megafon.
Czyli megafon to jest metafora, bardzo trafna metafora Somiego. To znaczy, jest to ogromna społeczność, która nie poddaje się i która, gdy tylko odwróci się karta, a ja uważam, że się odwróci, będzie wszędzie wszystkim wciskać swoje zdanie, swoje, zobaczcie, tu PulseChain rośnie, a wasza nie rośnie i tak dalej. Ludzie, którzy przyjdą nowi do krypto, kiedy zobaczą to, zobaczą tak waleczną społeczność, ja uważam, że to jest coś, czego będą chcieli stać się częścią. A szczególnie wziąwszy pod uwagę, że jest tutaj konkretny plan na to, jak zrobić, żeby to poszło do góry. Mianowicie plan jest taki. 170 tysięcy Ethereum. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, musicie zrobić sobie zadanie. Jest film na kanale, w którym mówiłem, że jest pewien miliarder, który kupuje swoje coiny. W jednym, nie, w dwóch. W ostatnich filmach tłumaczyłem wam, jak gra się zmieniła, jak chciwe VC-ki i teamy przyznają sobie tokeny z powietrza, pomimo tego, że są fundowani wcześniej, mówię tutaj o teamach, nie dość, że dostają od VC-ków miliony, to jeszcze przyznają sobie alokację tokenów, to jeszcze przyznają sobie rezerwy strategiczne, zwane również dla niepoznaki treasury albo jakieś inne wymyślają nazwy na to samo i fundują za to rozwój swojego ekosystemu. W Pulse Chainie jest dokładnie odwrotnie. Twórca nie dość, że nie sprzedaje swoich coinów, to jeszcze za hajs, który zebrał, skupuje swoje coiny. I możesz powiedzieć, o Boże, jaki on jest naiwny, o Boże, on liczy na to, że przyjdzie jakiś tłusty, tańczący rysiek i wypompuje jego coiny. Stary, ale ty liczysz na dokładnie to samo. Bez względu na to, w jakim coinie siedzisz, liczysz na to, że przyjdą następni, którzy odkupią od ciebie swoje torby, żebyś ty mógł je zdampować. Tylko taka jest różnica, że ty obok siebie masz venture capitalistów i teamy, które mają to za darmo, i venture capitalistów, którzy mają to za ułamek ceny, po której masz to ty. A ja obecnie, kupując coiny z tego ekosystemu, mówię tutaj o Pulsie czy o Pulsie X, wiem, bo wiem, jak wyglądał presale, wiem, że ci wszyscy, którzy teraz się z tego sprzedają, wyprzedają się na stracie. Co mówi najstarsze powiedzenie świata Warrena Buffetta? Kupuj, gdy krew się leje, bądź chciwy, gdy inni się boją, bój się, gdy inni są chciwi.
Wracając do tematu 170 tysięcy Ethereum, była taka akcja, że zostały zebrane olbrzymie fundusze, które następnie zostały wymienione na 170 tysięcy Ethereum i teraz rozgrywka jest taka, że jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z założeniami, to albo część tych Etherów, albo ich całość w kluczowym momencie, kiedy Ether będzie przehypowany, kiedy będzie wysoki wystrzał spekulacyjny na Ethereum, prawdopodobnie, bo tego nie możemy powiedzieć na pewno, ale to jest to, pod co się ja pozycjonuję, pod co pozycjonuje się ta społeczność, prawdopodobnie w momencie, kiedy Ether będzie miał swoje 5 minut, ten portfel należący do Ryśka, który jest twórcą tego ekosystemu, planuje to rozegrać w ten sposób, aby zdampować te wszystkie etery i w zamian za to kupić coiny ze swojego ekosystemu. Nie wiemy ani jakie to będą coiny, ani nie wiemy w jakiej ilości, ani w jakiej proporcji. To, co wiemy na pewno, to to, że będą to coiny, te, które są potencjalnie do wyboru, to jest Hex, Pulse, PulseX i ewentualnie Ink. Ja tam mam swoją teorię co do tego Inka, no ale zostawmy to w tej chwili. I teraz tak, przechodząc dalej. Czy całe 170 tysięcy Ethereum zostanie tam wpakowane? Ja nie wiem. Nikt tego nie wie. Być może, że tak, być może, że nie. Wszystko zależy od tego portfela, co on będzie chciał osiągnąć. I teraz kolejna kwestia jest taka. Czy to się wydarzy? Nie wiadomo. Jakie zwroty to przyniesie? Również nie wiadomo. Wiadomo jest to, jakby prawie pewne, że ludzie po drodze będą wysiadać, nawet jeżeli ci, którzy już są w to zapakowani, albo sprzedadzą wszystko, albo będą sprzedawali regularnie. Wiadomo, że pojawi się presja popytowa i presja podażowa w związku z tym. Natomiast ja uważam i wszystko na to wskazuje i jak pomyślisz sobie, jak wygląda ten cykl dotychczas, to prawdopodobnie również dojdziesz do takiego wniosku, że zdecydowana większość ludzi, którzy są w tym rynku już teraz i też potencjalnie dołączą w przyszłości, ponieważ na to wszyscy liczymy, że pojawią się następna fala, prawdopodobnie nie zdążą oni zarobić się na tyle, aby móc po prostu wyjść zarobionym z tego rynku. Ja uważam, że gdy przyjdzie godzina zero, to w dalszym ciągu wszyscy będą w głębokiej czeluści, mówiąc optymistycznie i mówiąc delikatnie.
Będą w głębokiej czeluści i w dalszym ciągu nie będą zarobieni. Co oznacza, że jeżeli pojawi się taka presja zakupowa ze strony tego portfela, to prawdopodobnie ludzie, widząc zielone świeczki i widząc wzrosty na tym ekosystemie, zrobią tak zwany FOMO buying i po prostu przeskoczą tam, licząc na to, że załapią się na tę falę. Więc w mojej ocenie, jeżeli rzeczywiście ten cykl będzie dalej taki kiepski, jak rozgrywa się do tej pory, to myślę, że z dużą dozą stanowczości możemy założyć, przyjąć, że presja sprzedażowa ze strony tych, którzy już obecnie są w tym ekosystemie, będzie w pewien sposób, do pewnego stopnia, bądź też w stopniu znaczącym, zniwelowana przez presję zakupową ze strony tych wszystkich, którzy nie mieli szczęścia i nie trafili na altcoiny, które wyskoczyły, miały swój wystrzał spekulacyjny i po prostu robią FOMO buying i rzucają się na ten ekosystem, widząc, że on nagle rośnie. Taka jest moja teoria i takie jest moje założenie. Uważam, że znając ten rynek, jakkolwiek go nie znam, w stopniu mniejszym czy większym, już to nie chodzi o to, żebym ja sobie przypinał laurkę, ale już trochę w tym siedzę i się nad tym zastanawiam. Uważam, że takie kwestie jak kult, społeczność, która się trzyma i choćby nie wiem, co się nie poddaje i walczy o ten ekosystem, plus fakt takiego potężnego portfela, który robi dokładnie odwrotnie to, co robi reszta rynku, są takimi fundamentami, które budzą we mnie wiarę i przekonanie, że to się ma prawo udać i uważam, że to ma większe szanse na sukces niż siedzenie w innych coinach. Dlatego większość mojego portfela jest w tym ekosystemie. I mam w nosie to, że cena jest tu, gdzie jest. Dalej uśredniam, bo dalej liczę na to, że to się tak rozegra. I mówię o tym od wielu miesięcy. Szczerze mówiąc, nie ma absolutnie żadnego coina w tym momencie, który ja bym znał i co do którego wyrobiłbym sobie takie przekonanie. Chciałbym, pewnie, że chciałbym. Chciałbym znaleźć coś z potencjałem, mieć możliwość dywersyfikacji większej na inny front, ale nie widzę tego. Nie widzę tego, wręcz przeciwnie. Widzę dokładnie sprawę odwrotną. Widzę na każdym kroku, jak próbują tu nas oszukać na różne sposoby, różnymi patentami. Jest jeszcze wiele ciekawych rzeczy, które mógłbym Wam opowiedzieć o przekrętach, które się dzieją w krypto a propos <clears throat> tych alokacji i przyznawania sobie tego i dumpowania tego over the counter. Spokojnie, wszystko z czasem Wam opowiem o podmiotach takich jak Wintermute, które skupują te coiny, są market makerami, skupują te coiny od tych teamów, bo przecież wiadomo, że te teamy nie są w stanie takiej podaży zrzucić na rynek naraz, aby nie ubić ceny, więc próbują najróżniejszych sztuczek, takich, że Wam się nawet nie śniło, jak są w stanie gonić swoje coiny 50% poniżej ceny rynkowej, byle tylko się ich pozbyć. Spokojnie, wszystko Wam opowiem z czasem. Natomiast wracając do tematu Pulse Chaina, w tym momencie nic nie jest w stanie rozbić tych, co zostali. Przetrwali oskarżenia SEC-u, przetrwali delisting giełd, przetrwaliśmy gatekeeping, bo dobra, niech będzie, że ja też jestem w tym kulcie, whatever. <clears throat> Mam to w nosie, co sobie myślicie. Gatekeeping, czyli udawanie, że tego coina nie ma, fałszywe oznaczanie ich na pozycjonowanie tych coinów na CoinMarketCapie, ukrywanie ich, bo tak to się odbyło. FUD z każdej strony, obśmiewanie, opluwanie, obszczywanie, wszystko. Wszystko, co może, ta społeczność przyjęła już na ryj i dalej się trzyma razem i się nie poddaje. Ja uważam, że w tym momencie to ci, co zostali, mają diamentowe ręce. A wiesz dlaczego? Bo ja mam diamentowe ręce. Ja sam mam diamentowe ręce i ja wiem, że dookoła mnie są ludzie, którzy myślą podobnie. Mówią wóz albo przewóz. Albo się uda, albo lecimy z tym do zera. I co? I z podniesionym czołem. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Cześć, to znowu ja. Słuchaj, jeśli podchodzisz poważnie do tematu kryptowalut, to wiesz, że będziesz musiał się z nich rozliczyć. A najlepszym narzędziem do tego jest platforma CoinTracking, z którą współpracuję. Jeśli zarejestrujesz się na CoinTracking przy użyciu mojego linka, który znajdziesz w opisie pod wideo, otrzymasz 10% zniżki na wszystkie dostępne pakiety. Ponadto, jeśli wybierzesz płatność w Bitcoinie, przysługuje Ci dodatkowe 5% rabatu. Polecam i zapraszam.